Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie bliźnięta w horoskopie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I tak sobie będę tasować karty i będę Wam mówić, co widzę w kosmogramie dla bliźniąt na ten nadchodzący czas. Przede wszystkim widzę to, że bliźnięta będą chciały poszerzać. Będą chciały więcej, bardziej, mocniej, szerzej, spektak- bardziej spektakularnie. I wszystko jest ładnie, pięknie, pod warunkiem, że po pierwsze, jeżeli to, czego oczekujecie, wiąże się z biznesem, z Waszą pracą, to trzeba zwrócić szczególną uwagę na to, z kim zamierzacie tę współpracę rozpocząć, ponieważ rozpocząć, zmienić, obojętnie. E, ponieważ jakby ja to widzę tak, że będziecie przyciągać takie osoby, które będą mówić to, co Wy chcecie usłyszeć. Czyli bliźnięta na przykład w pracy, no mam genialny plan, tak? Można zwiększyć sprzedaż, można zwiększyć ilość klientów, można coś zrobić lepiej i od razu trafiają się klakierzy, którzy tak, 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 tak przyklaskują. Natomiast wiecie co? To będzie na zasadzie jeszcze podsycania tego, żebyście na wszystko patrzyły, drogie bliźnięta, przez różowe okulary. Czyli po pierwsze, ludzie będą mówić to, co chcecie usłyszeć, tak? Przyklaskiwać, utwierdzać Was w przekonaniu, że no, wszystko można więcej, szerzej, lepiej, dalej. Natomiast w momencie, kiedy przyszłoby co do czego, trzeba by weryfikować, czy wdrażać ten Wasz plan w życie, wtedy okaże się, że część osób się wycofa, część osób nie będzie chciało. I, i okaże się, że to był tylko poklask. No niestety, no ale musi być też kropla dziegciu, tak? W, te, w tej całej interpretacji horoskopu. Dlatego tutaj szczególną uwagę należy zwrócić na to, aby do współpracy dobierać sobie osoby konkretne, takie sprawdzone, nie jakieś tam z sufitu czy, czy nagle pojawiające osoby, które nagle pojawiły się w Waszym życiu, bo tutaj, tak jak powiedziałam, może być taka y, nutka zamglenia, tak? Coś ktoś Wam obieca, będziecie na tym bazować, a potem się ktoś wycofa i generalnie, żeby to nie groziło klapą.
Bliźnięta zechcą poszerzać swoją wiedzę również. Jeżeli będą planować podróże, będą to podróże dalekie. Jeżeli będziecie robić spektakularne na przykład zmiany, zmiany, znaczy jeżeli będziecie robić zmiany w waszym życiu, to będą one spektakularne. Jeżeli chodzi o wasz dom, to tu na przykład bliźnięta mogą powiększać swoje mieszkanie, tak? Ktoś powie, ja sprzedaję ciasne, ciasną kawalerkę, kupuję coś większego, ja buduję większy dom, ja chcę więcej, tak? Ale znowu, i co jeszcze? Sprzątanie. To, to, to maniakalne to sprzątanie będzie. Wszystko będzie już dopracowane, no, dopięte na ostatni guzik, ale bliźniak powie, a, ale jeszcze mogłoby być lepiej, nie? Jeszcze coś tam się da poprawić. I tutaj też, słuchajcie, bardzo to wszystko fajne, no tyle tylko, żebyście swojej partnerki, partnera nie, nie, nie umęczyli tą doskonałością i perfekcją, doprowadzaniem wszystkiego do perfekcji. Jak czajniczek stoi na wprost, to musi być, nie wiem, przekręcone uszko pod kątem, nie wiem, czterdziestu pięciu stopni, no bo tak Wam jest wygodniej, nie? Te, tego typu szczegóły mogą drugą osobę doprowadzić do szału. Ale w takiej aurze będziecie dopracowywania, upiększania mm, tego, tego właśnie waszego mm, domostwa. Ok, zobaczmy, bo się już za bardzo rozciągnął mi tutaj czas, a czytanie ma być krótkie, żeby nie zanudzić Was. Sprawdźmy sobie, co powie Lenormand na temat przyszłego roku dla bliźniąt. Tak, i mówi bardzo dobrze, bardzo dobrze. Yy, Karta psa, karta koniczynki, karta księżyca. Tu akurat w, w tej kart-, w kartach Lenormand księżyc to jest bardzo pozytywna karta. Mówi o możliwościach właśnie takiego jakby nieoczekiwanego zysku. Mówi o przyjaźniach również, które mogą Wam przynieść zadowolenie, obfitość. Karty mówią o tym, że na Waszej drodze może się również pojawić osoba, która będzie dla Was taką ostoją, opoką, przyjacielem lub przyjaciółką i to nie tylko od seksu, tu mówię dla osób, które są, um, mówię to osobom, które są singlami. A co na to tarot? Dobrze, jeszcze przełożę sobie, bo bym pominęła ten bardzo ważny krok. No proszę bardzo. No i jest dobrze. Jest dobrze. Ty, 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 ty. Informacje, wiadomości mm, związane z, mogą być mężczyzną, ale to jest czytanie ogólne, więc od osoby, która jest stabilna, stateczna i tutaj może być nawet mowa o wspólnym zamieszkaniu, taką propozycję możecie otrzymać. Jeśli ktoś stara się o pracę, król denarów może reprezentować szefa i zaproszenie do współpracy. Jeżeli partnerstwo, to właśnie na Waszej drodze w dwa tysiące dwudziestym piątym pokazuje się taki stabilny, stały partner albo nowy, tak, którego pozyskacie, ewentualnie jeśli macie partnerkę lub partnera, to w końcu ten partner da się namówić na jakąś przeprowadzkę, jeśli to komuś też taka informacja tutaj może być potrzebna. Zatem wyzwaniem dla Was będzie, no właśnie a propos przeprowadzki, dziewiątka denarów, czyli karta obfitości. Ten rok, no póki co zapowiada się dobrze pod względem finansowym. Dobra, dziesiąty, czwórka mieczy, dwa, trzy, cztery, pięć, as kielichów, sześć, królowa kielichów, siedem, osiem, dziewięć, no właśnie, te podróże, dziesięć, jedenaście i dwanaście. No i tak, i bardzo dobrze, słuchajcie, bo tak, rok pokazany jest jako taki, w którym precz odchodzą smutki, depresje, zła ocena samej samego siebie, borykanie się ze swoim stanem emocjonalnym, wyjście właśnie z, tak, z cienia, wyjście z dołka, wyjście do ludzi, zmiana towarzystwa również. Tu należałoby jedynie uprzedzić Was, moi drodzy, żeby już jak macie to nowe towarzystwo, nie za bardzo e, zwrócić na to uwagę, czy tam nie za dużo jest jakichś używek alkoholu, tego typu spraw. Owszem, no miejcie sobie nowe towarzystwo, nowe środowisko, spotykajcie się, ale żeby właśnie ta ciemna strona również, czyli chcecie, to balujcie, ale tak z umiarem, tak? To jest też, myślę, ważna informacja. Dla niektórych taka się pokazuje właśnie praca nad sobą, czyli jeżeli chcecie na przykład zdrowo się odżywiać, czy schudnąć, to tutaj praca, praca, praca nad sobą w celu osiągnięcia to tego, co mówiłam na początku, chcę lepiej, więcej, wyżej, obficiej, no oby rykoszetem się to na Was nie odbiło. Tutaj proszę uważać na dietę, żeby ta chęć wszystkiego więcej nie odbiła się tak, że nagle będzie plus dziesięć kilogramów bliźniaka na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także tu z drugiej strony zalecana ostrożność. I tak, zmiana pracy. Zmiana pracy dla bliźniąt, które chcą zmienić pracę, ewentualnie dla tych, które się o pracę ubiegają. To jest pokazana taka możliwość. Praca będzie, moi drodzy, lżejsza, bardziej umysłowa niż fizyczna. Będziecie mieć taką, takie przeświadczenie, że no właściwie, idzie, właściwie to idziecie tam z przyjemnością i jest to dla Was forma jakiegoś mm, relaksu. Także warto w dwa tysiące dwudziestym piątym zadziałać na, w, zadziałać w stronę czy pod kątem zmiany pracy, bo to Wam przyniesie właśnie taki pożądany rezultat. Raz, że będziecie więcej zarabiać i, i w ogóle tak w domu będzie obficiej w wasz, waszym gospodarstwie domowym, bo to jest dla Was wyzwanie. Możecie to uzyskać, no tylko teraz trzeba podjąć odpowiednie działania, tak, w tym związane. I w ascendencie macie ósemkę denarów, czyli skupienie się na pracy, na tworzeniu jakiegoś dzieła życiowego. I żeby to zrobić, to, to nie może być na zasadzie takiego chwilowego napalenia się, tylko kontynuowania pracy nad czymś, nad domem, mieszkaniem, sprzątaniem, firmą, pracą, ale trzeba, jakby musi tutaj być powtarzalność. Co do pracy, tak jak powiedziałam, że może to być praca, w ogóle bardzo będziecie się zastanawiać <clears throat> i rozmyślać nad swoim budżetem, czyli cały rok, no znaczy początek tego roku to będzie, usiądziecie sobie z kartką, ołówkiem, prawda, i zaczniecie rozważać ten wasz właśnie budżet, na co was stać, na co was nie stać i kombinować, co tu zrobić, żeby było lepiej, no bo chcecie ten, ten, to co mówiłam na początku, więcej, prawda, obficiej. I znajdziecie sobie, moi drodzy, takie właśnie rozwiązania, które ten stan znacznie poprawią, czyli przestanie, bo widać, że tutaj są takie zmartwienia na początku, natomiast ten stan się poprawia i zyskujecie lepsze miejsce w życiu. Jeśli chodzi jeszcze o pracę, słuchajcie, o zmianę, to może być również zmiana, ale ten sam budynek, inne piętro, ten sam budynek, inne drzwi, inny dział, ta sama firma, ale w jakiejś filii, czyli tutaj jeśli chodzi o zmianę pracy, tym, którzy mają pracę, to może być właśnie na zasadzie takiego przeniesienia. I tu taka naprawdę wyraźna ulga w tej kwestii. Pracy, pracy tutaj należy się spodziewać, najlepiej byłoby właśnie w towarzystwie kobiet będzie praca.
Ale bardzo miłe takie towarzystwo serdeczne. Słuchajcie, jeśli chodzi o ludzi, no to tutaj już mówiłam, że będziecie mieć nowe towarzystwo, nowe środowisko, tylko uważać właśnie na, na, na te takie używki i to będzie takie środowisko ludzi, w których się znajdziecie, którzy no właśnie odpowiedzą takimi różnymi możliwościami na Wasze propozycje. I tu właśnie ta przestroga, o której też mówiłam na początku, nie dać sobie zamydlić oczu, tylko to, co jest proponowane, to, bo możecie karierę, naprawdę karierę zrobić dzięki ludziom, ale tylko zadawajcie się z takimi, na których warto polegać. Bliźnięta, może być dla niektórych bliźniąt coś takiego, że będziecie jeździć od domu do domu, albo będziecie mieć dwa domy, albo dom i działkę, albo trochę czasu spędzać w, na działce, trochę w, w innym domu, albo będziecie mieć, nie wiem, mieszkania w bloku, albo mieszkacie, nie wiem, w Białej Podlaskiej i w Warszawie i cały czas takie przemieszczanie się, nie? Te sprawy domowe tutaj należy w rydwanie nadać im kierunek, czyli pokazuje się takie okiełznanie dwóch różnych miejsc, sytuacji i prowadzenie tego wszystkiego w jednym stosownym y, kierunku. Jeśli chodzi o Was samych, as kielichów, no to, to, to tutaj jakby jesteście sami sobie motorem, generatorem swojej lepszej przyszłości. As kielichów może również mówić o ciąży, jeśli taka Wam tu myśl zaświta, jak najbardziej, i o macierzyństwie. Do tego jest naprawdę zielona, zielone światło. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany takimi rzeczami związanymi z medycyną estetyczną, w ogóle, tak, z takimi aspektami medycznymi, to tu jak najbardziej karty podpowiadają, że ten pomysł byłby y, dobry. Y, jeśli chodzi o Wasze zdrowie, to tu pojawiają się wszelkiego typu diety, terapie, jakieś tam odchudzania, terapie oczyszczające, to takie ziołolecznictwo, może homeopatia, ale takie bardzo naturalne metody. Partnerstwo, karta śmierci. No dla osób, które chcą coś zmienić, dwa tysiące dwudziesty piąty może przynieść zakończenia związków jednych, ale od razu pojawią się związki kolejne i ten kolejny związek, karty podpowiadają, że będzie związkiem bardzo wartościowym dla nas. Będą również bliźnięta, które w jakiś sposób będą ch- chciały pracować nad uzdrowieniem waszej, waszego związku, także tutaj takie powroty, tak, też mm, mogą się pojawić. Także może być tak, że niektóre bliźnięta totalnie kończą relacje i idą w to, no, totalnie nową i to będzie bardzo dla nich korzystne. Spełnienie życzeń, marzeń, kariera przez partnera lub partnerkę mi się tu również pokazuje. No a tak jak mówię, dru-, inne bliźnięta mogą pomyśleć sobie, hmm, no jednak ten związek się rozpadł, ale wcale nie było tak źle. Jeśli chodzi o finanse, to tu karta gwiazdy mówi o dużej poprawie. Zatem jeżeli oczekujecie o zmianie sytuacji, wyjściu na prostą, o takim uzdrowieniu waszej sfery finansowej, więc tu też jest bardzo duży plus. No i ulubiony sektor mój dziewiąty, karta Słońca, podróże, kształcenie, nowe poglądy, inne spojrzenie na świat i to wszystko bardzo optymistyczne i te plany, które właśnie macie związane z tym sektorem dziewiątym, wymieniałam elementy sektora dziewiątego, tu bardzo duża możliwość czegoś nowego, spełnienia Waszych planów i życzeń. Praca, praca, sektor dziesiąty, to, to co, co po Was tutaj jakby zostanie w tej pracy, czy jak się będziecie realizować. Przede wszystkim taki odpoczynek, czyli nie będzie już charówy, wręcz na przykład dla jednych bliźniąt ktoś może chce otworzyć sobie hotel, a czemu by nie, i prowadzić tego typu działalność. Zatem i spa, mamy element zdrowotny i, i ten element pracy, ale to będzie dla Was przyjemność z jakichś względów i odpoczynek, to nie będzie chodzenie do pracy na przymus. Być może trzeba będzie tam dojechać jakiś, jakiś odcinek, ale, ale będzie warto. No i co, jeżeli, jeżeli odcedzicie ziarno od plew w postaci przecedzenia tego, kto jest Waszym przyjacielem, a kto nie, zyskacie nowe kontakty, nowe znajomości, szersze możliwości, zwłaszcza dobre, jeśli chodzi o ktoś, kto handluje na przykład czymś, to tutaj są perspektywy nawiązania nowej współpracy, no tylko z tą jedną jakby kropelką dziegciu, żeby dokładnie prześwietlić, nawet wiecie, ten kontrahent może nie być tego świadomy, zróbcie to za plecami tego właśnie kogoś, sprawdźcie, czy to jest osoba wypłacalna, czy to jest rzetelna, w ogóle jaka jest jego historia, tak, biznesowa. I, i jeżeli będzie to do zaakceptowania przez Was, wtedy wchodźcie w nową współpracę. A póki co wiele fajnych wyjazdów, czy też firmowych, czy też prywatnych zwłaszcza. Także ciekawy rok, krótko mówiąc ciekawy rok, dzięki któremu możecie się bardzo rozwinąć, możecie zadbać o wiele Waszych spraw, polepszyć warunki bytowe, gospodarcze, domowe, a jednocześnie pracować lżej i robić to, co lubicie robić, a jeśli jesteście poszukujący w kwestii partnera, taka osoba, dzięki której możecie, będzie Wam dużo łatwiej i dzięki której możecie zrobić karierę, jak najbardziej brać. Moi drodzy, jeżeli ktoś sobie życzy horoskopu indywidualnego, zapraszam do napisania maila. Dziękuję i życzę udanego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.